Cześć! <laughs> Bardzo miło Was powitać w moich mediach. Zapraszam Was na moją nową serię o medytacji. Będziemy się spotykać co czwartek o osiemnastej i ja będę Wam opowiadać, ale też odpowiadać na Wasze pytania, jeżeli pojawią się tam na dole, czym medytacja jest, czym nie jest, a czym może być dla Ciebie i dlaczego uważam, że medytacja jest takim wspaniałym narzędziem, które jest dobre dla każdego człowieka. Osobiście medytuję regularnie od trzech lat i uważam, że medytacja bardzo dużo mi dała, bardzo mnie rozwinęła, bardzo mi pomogła być taką osobą, jaką chcę być oraz realizować swoje plany i marzenia. I dlatego też chciałabym się tymi technikami z Wami podzielić, bo uważam, że każdy człowiek zasługuje na to, żeby móc się realizować i być szczęśliwym. Zaczęłam tak mocno, mówiąc, że medytacja jest dla każdego, a wiadomo, jak coś jest dla każdego, to jest dla nikogo. Ale tutaj za <laughs> tym zdaniem nie stoją tylko jakieś moje osobiste sympatie do medytacji oraz moje osobiste doświadczenie, to, że medytacja u mnie coś w życiu zmieniła. Za tym zdaniem stoją tak naprawdę doświadczenia ogromnej ilości pokoleń, ponieważ medytacja jest praktykowana tak w sposób, który jest spisany no, od ponad dwóch tysięcy lat, bo znamy medytację już z Yoga Sutr Patanjalego, ale również z, o, wiemy, że ludzie też przed, przed Yoga Sutrami, przed pisaniem medytowali, ponieważ w takich pozycjach medytacyjnych można odnaleźć postacie już w takich ruinach typu, nie wiem, Mohenjo-Daro. Ale z drugiej strony, poza tym doświadczeniem tych całych pokoleń, stoi również no, nasza współczesna nauka, która medytację też od kiedy zaczęto badać mózg, pojawiły się do tego narzędzia, bardzo intensywnie ją bada i sprawdza. No i tutaj <laughs> lekki szok, ponieważ wychodzi na to, że to, co ci ludzie doświadczali przez te wszystkie setki, a nawet tysiące lat, pokrywa się z tym, co pokazuje współczesna nauka. Czyż nie uważacie, że to jest fascynujące? Ale tutaj już tak daleko odpłynęłam, ponieważ popłynęłam tu w czas, tu w naukę, a my sobie w tym cyklu zaczniemy od samego początku. Czyli yy, czym ta medytacja właściwie jest? Jest przede wszystkim pracą ze świadomością.
Ponieważ to, co wiemy <laughs> na pewno, to to, że każdy z nas posiada świadomość. Jeżeli znacie kogoś, kto nie posiada świadomości, dajcie koniecznie znać, też z chęcią poznam tą osobę i myślę, że tysiące naukowców na świecie również. <laughs> Oczywiście yy, nie wiemy, dlaczego posiadamy tą świadomość. Jest to jedno z wielkich pytań ludzkości, ale my nie będziemy się tu na nim skupiać. My tutaj skupimy się na tym, że tą świadomość mamy i tą świadomość możemy pogłębiać, możemy ją rozwijać i możemy z niej dzięki pewnym technikom coraz wydajniej i lepiej korzystać. Sama świadomość jest zderzeniem wielu czynników, czynników biologicznych, czynników kulturowych oraz indywidualnych, czyli już tutaj po tym możecie mieć pewną wskazówkę, że świadomość każdego z nas jest inna. Oczywiście biologicznie rodzimy się i posiadamy tą świadomość z racji, że urodziliśmy się ludźmi. Kulturowo posiadamy jakąś świadomość, która jest związana z tym, gdzie się wychowaliśmy, gdzie się urodziliśmy, w jakim języku bądź w jakich językach mówiliśmy dorastając. Ale oczywiście nakładają się też na to, jaka nasza świadomość jest, jest czynniki indywidualne. Czyli każdy z nas doświadczał czegoś innego, każdy co innego przeżywał, każdy z nas o pewnych sprawach myślał inaczej. Więc ta nasza świadomość jest u każdego człowieka inna. <laughs> Jest nieco jak taki odcisk palca, jak nasze D N A, a w naszym umyśle to właśnie świadomość jest tym, co czyni nas, każdego osobno człowieka, takim wyjątkowym. Jako ludzie mamy wpływ na to, jak nasza świadomość działa oraz na jej zawartość. Pewne aspekty oczywiście przychodzą do nas naturalnie z wiekiem, ponieważ, no, jak wiecie, im człowiek starszy, tym jest pewnych spraw coraz bardziej świadomy. I to nawet widać na poziomie języka, kiedy o tym mówimy, że, kiedy, że nawet można powiedzieć o kimś, że o, ten człowiek jest bardzo świadomy pewnych spraw. I zazwyczaj jest to y, uważane za coś pozytywnego, że ten człowiek jest świadomy, to jest coś dobrego. I oczywiście y, możemy sobie naturalnie czekać, aż dojrzejemy i ta świadomość spłynie, ale oczywiście też nie musimy czekać, możemy tą świadomość trenować. I właśnie medytacja jest zbiorem narzędzi do trenowania tej świadomości.
Kolejną sprawą, którą wiemy na pewno na temat świadomości, jest to, że wymiar naszej wolności osobistej oraz samostanowienia zależy od tego, jak nasza świadomość jest rozwinięta. Dlatego warto ją rozwijać i dlatego będę Was do tego zachęcać, ponieważ chcemy być wolnymi ludźmi, chcemy realizować nasze plany, ale często czujemy, że coś niewyjaśnionego w nas stoi nam na przeszkodzie do spełnienia naszych marzeń, do stania się takimi osobami, jakimi chcemy. I zazwyczaj czujemy się coraz bardziej sobą i czujemy się coraz bardziej pewni, im jesteśmy starsi. No bo właśnie naturalnie z wiekiem ta samoświadomość się rozwija, więc im jesteśmy starsi, tym czujemy się lepiej z tym, <laughs> kim jesteśmy. Trochę mi masło maślane wyszło, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I to, że medytacja jest właśnie narzędziem do poszerzania tej samoświadomości, rozwijania jej i wykorzystywania w coraz lepszy sposób, to jest akurat świetnie przebadane i tutaj z tym argumentem ciężko polemizować, bo każdy, kto zaczął kiedykolwiek medytować, ma z tym związane doświadczenie i to potwierdzi. Gdybyście byli ciekawi i chcieli poczytać o tym nieco więcej, to są na ten temat cieka- bardzo ciekawe badania Haralda Pirana z dwa tysiące trzeciego roku i on tam właśnie dowiódł, że osoby, które medytują regularnie, wszystkiego doświadczają głębiej i pełniej, ale w takim bardzo pozytywnym tych słów znaczeniu. Czyli to są takie bardzo pozytywne i rozwijające doświadczenia. Tutaj to badanie jest świetne też w tej kwestii, że on prowadził je jedynie z osobami, które medytowały ponad dwadzieścia lat. No, ja medytuję dopiero od trzech i nawet sobie nie jestem w stanie na ten moment wyobrazić, w jakim miejscu życia i świadomości będę, gdy już będę medytować dwadzieścia lat, skoro takie efekty są po trzech. Dzięki tym badaniom Harald wyróżnił pięć rodzajów głębi świadomości, które pojawiały się mniej więcej u wszystkich badanych. Pierwszym etapem, czyli tym najpłytszym poziomem świadomości, na którym żyje większość ludzi, jest to poziom, gdzie spotyka nas jeszcze wiele przeszkód, czyli jest to poziom, na którym często odczuwamy niepokój, zdenerwowanie. To jest poziom, na którym nie potrafimy się skoncentrować, skupić się na wielu rzeczach. Kiedy żyjemy na tym poziomie świadomości, to też bardzo ciężko nam odnaleźć motywację do robienia rzeczy, które chcemy robić. Na pewno każdy z Was kiedyś tego doświadczył, że macie plany, macie marzenia, macie pomysły, ale brakuje Wam koncentracji i motywacji. Więc to właśnie świadczy, że w takich momentach Wasza świadomość jest na tym najpłytszym, pierwszym poziomie.
Drugim poziomem jest poziom, który można dzięki medytacji osiągnąć dosyć szybko. Jest to poziom odprężenia. Jest to właśnie ten stan świadomości, kiedy czujemy spokój, zrelaksowanie, kiedy czujemy, że wszystko się ułoży, zaczynają napływać pozytywne myśli, a my czujemy taki przypływ motywacji do działania i czujemy, że po prostu możemy zrealizować wszystkie nasze plany. I tutaj to jest ten drugi poziom, ale dopiero wchodząc na trzeci poziom jesteśmy w stanie tak naprawdę te wszystkie pozytywne emocje przekuć w czyn. Ponieważ trzeci poziom świadomości jest to poziom, kiedy jesteśmy skoncentrowani. Czyli to jest już ten cudowny moment, kiedy potrafimy się sfokusować na celu i go zrealizować. I jak zapewne widzicie, nie trzeba medytować, żeby osiągnąć ten trzeci poziom, ponieważ te stany y, przychodzą do nas zupełnie naturalnie. Tutaj medytacja nie jest czymś, co ma Wam narzucić na siłę, jacy macie być, co macie myśleć. Medytacja jest bardziej narzędziem, który wykorzystuje naturalne mechanizmy, które pojawiają się w naszym umyśle, które pojawiają się w naszym życiu i pozwala nam te mechanizmy usprawnić. Ważnym aspektem też te trze- tego trzeciego poziomu jest na przykład nieprzywiązywanie się do myśli, że przestajemy być takimi osobami, które, wiecie, łapią za słówka, <laughs> ponieważ wiemy, że te myśli, no to każdy ma jakieś swoje, każdy ma swoje poglądy i posiadamy takie dużo wewnętrznego spokoju, żeby zaakceptować to, że ktoś może myśleć zupełnie inaczej od nas. Na czwartym poziomie świadomości zaczynają się pojawiać już takie bardzo esencjonalne jakości. To już jest ten stan, kiedy zaczynamy odczuwać do siebie pełną akceptację oraz do świata, do wszystkiego na zewnątrz. Zaczynamy odczuwać miłość, pokorę. Zaczynamy czuć, że tak naprawdę to życie jest piękne, jest łaską, jest radością, a my jesteśmy z tego w stanie w pełni czerpać i się tym cieszyć i jednocześnie czujemy wewnątrz siebie takie światło, taką radość z tego wszystkiego i wiemy, że możemy za tym podążać i że nieważne, co by się stało dookoła, na jaką przeszkodę trafimy, jakie pojawią się na naszym życiu problemy, to mamy po prostu już w sobie wewnątrz to takie światło, nasza świadomość doznała te już tego stanu spokoju i realizacji i akceptacji. I jak raz doznasz już tego stanu świadomości, to już tak naprawdę do końca życia jesteś w stanie go odtwarzać i dzięki niemu realizować swoje plany i być takim właśnie spokojnym, szczęśliwym, pełnym miłości człowiekiem.
Ostatnim, takim już najgłębszym, piątym poziomem tej świadomości jest takie poczucie braku dualizmu. To już jest właśnie to, o czym często opowiadają różni mnisi i osoby związane z medytacją na co dzień. Po prostu czujesz już tą jedność ze wszechświatem, zaczynasz sobie uświadamiać, że może i jesteś taką wielką indywidualnością, ponieważ siebie świetnie znasz, znasz swoją, swoją świadomość, jesteś w stanie ją kształtować i to zrozumienie pozwala Ci poczuć takie połączenie z całą resztą, że w sumie to jednak wcale aż tak od tego świata się nie różnisz, wcale ci ludzie nie są aż tacy inni od ciebie. Ta natura dookoła, zaczynasz dostrzegać to, że jesteś jej częścią, że jesteś z tym wszystkim połączony. To jest właśnie już ten najgłębszy, najgłębszy stan świadomości, ale y, dużo osób, wykorzystując taką praktyczną medytację na co dzień, korzysta z tych pierwszych głównie trzech poziomów, czasami również z czwartego. Ten y, piąty poziom musicie być świadomi tego, że jest taki opcjonalny dla osób, które chcą, ale w pełni można też korzystać z medytacji, korzystając z tych pierwszych czterech poziomów i to jest super przydatne. Dobrze, świadomość już sobie wstępnie omówiliśmy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania na ten temat, to koniecznie zadajcie je w komentarzach. Jeżeli również chcielibyście się w jakiś sposób odnieść do tego, co powiedziałam, o coś zapytać albo macie jakąś uwagę do tego, co powiedziałam, to również tam na dole będzie mi bardzo miło odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania, wątpliwości czy uwagi. A teraz przejdziemy do drugiej bardzo ważnej rzeczy, która jest konieczna do zaobserwowania, gdy zaczynasz swoją przygodę z medytacją, czyli do naszego przepływu myśli. Ponieważ w jodze zwykle jak mówimy o myślach, to mówimy, że one płyną. Jest to takie bardzo charakterystyczne wyrażenie. I ja też będę go używać, bo uważam, że on świetnie oddaje to, co dzieje się w naszej głowie. Chociaż oczywiście, gdy się zaczyna, zwykle mówi się o tym, że nasze myśli nie płyną, tylko bardziej tam chaotycznie wybuchają. W szkole, gdzie kończyłam swój kurs instruktorski, to nawet porównywali myśli takich osób do wściekłej małpy, którą ugryzła osa w dupę, więc wyobrażacie sobie, jak te myśli płyną. Właśnie jak jesteśmy na tym pierwszym poziomie świadomości, to nasze myśli są takie szalone, szybkie, z jednego kąta w drugi się tam y, przemykają i są bardzo chaotyczne, ciężko w tym odnaleźć jakiś wzór, ciężko to zatrzymać, często nas to całkowicie pochłania, destabilizuje, bo jednak kiedy jesteśmy w takim stanie umysłu, że te Myśli skaczą z kąta w kąt jak szalone, no to ciężko właśnie znaleźć tą koncentrację, ciężko znaleźć tą uważność do zrealizowania swoich celów. Więc pierwszym, co trzeba sobie uświadomić, to jest to, jak płyną nasze myśli. I tutaj bardzo ważna informacja, myśli każdego człowieka płyną w zupełnie inny sposób. Podobnie jak ze świadomością, przepływ myśli jest jak odcisk palca <laughs> i każdy, każdy ma zupełnie inny i nie da się tego y, za bardzo porównać. Dlatego też jest tak dużo technik medytacji, jest tak dużo metod i każdy musi znaleźć coś dla siebie i my w tych cyklach będziemy omawiać bardzo, bardzo różne, żeby każdy z Was też mógł znaleźć tą metodę, która jest dla niego najlepsza. Istotne jest to, że jeżeli na co dzień w czymś tkwimy, czyli na co dzień tkwimy w tym pierwszym poziomie świadomości i w tych chaotycznych myślach, to my tego tak nie dostrzegamy, bo nie mamy perspektywy, żeby spojrzeć na to inaczej. Ja, ja też jak zaczynałam medytować, to oczywiście tego nie dostrzegałam. Wydawało mi się, że okej, jestem taką w miarę uporządkowaną osobą i potrafię się skupiać na swoich celach, więc chyba idzie mi nieźle. Ale teraz z perspektywy y, tych lat, kiedy medytuję, to już doskonale wiem, że to, co działo się w mojej głowie na początku, to naprawdę była ta wściekła małpa. Może nie tak wściekła jak u niektórych, no ale i tak wściekła. <laughs> Dlatego pierwszym zadaniem, które każdemu polecam, kiedy zaczyna medytować, jest zaobserwowanie swojego przepływu myśli. I tutaj yy, bardzo ważne jest to, żeby robić to z perspektywy neutralnego obserwatora. Czyli kiedy sobie zaczynasz medytować, możesz medytować czy na siedząco, czy na leżąco. Na początek zacznij od wygodnej pozycji do jakichś takich stricte medytacyjnych pozycji przejdziemy sobie w jakichś dalszych odcinkach. Na razie po prostu zadbaj o to, żeby było Ci wygodnie i żebyś był w stanie się zrelaksować i postaraj się zaobserwować, co się dzieje w Twojej głowie. Czyli stwórz sobie takiego neutralnego obserwatora i obserwuj. Czy na przykład jesteś w stanie zaobserwować, o czym myślisz w danym momencie, albo gdzie skaczą Twoje myśli, o czym właśnie się rozproszyłeś, a może teraz myślisz o obiedzie, miałeś tu leżeć i myśleć o tym, jak myślisz, a myślisz, gdzie byś poszedł jutro, albo na którą masz do pracy, czy nakarmiłeś dzieci, czy zrobiłaś śniadaniówki. No, milion rzeczy potrafi w trakcie takiego ćwiczenia chodzić po głowie.
I oczywiście na początku to jest całkowicie normalne. Ważne jest to, żebyście Wy tego nie oceniali. Żadna z tych myśli nie jest ani dobra, ani zła, ani prawidłowa, ani błędna. W ogóle w ćwiczeniach medytacyjnych, ani w ogóle w całej jodze nie ma czegoś takiego jak to, że coś jest idealne. Nie ma czegoś takiego, że coś jest totalnie błędne, czy złe, czy dobre. Takich kategorii się po prostu pozbywamy. Obserwujemy to jako z punktu takiej neutralnej osoby i prowadzimy sobie taki nasz myślowy dziennik. Zapisujemy sobie w głowie, jak danego dnia wyglądały nasze myśli. Czy na przykład łatwo było mi się na czymś skupić. Zabrałam się za czytanie książki i byłam w stanie przeczytać sto stron. Totalnie mnie wci- wciągnęła. Yy, kompletnie leciałam słowo za słowem, byłam cały czas skupiona, miałam wysoki poziom koncentracji, więc ten przepływ myśli przez długi czas był skupiony na jednej rzeczy. A może właśnie innym razem wygląda to tak, że nie jesteś w stanie nawet przeczytać jednej strony, patrzysz na telefon, zaraz idziesz do kuchni, zapominasz, po co miałeś tam iść, a potem siadasz na chwilę do tej medytacji, ale zapominasz nawet o tym, że miałeś myśleć neutralnie o tych myślach i zaczynasz o czymś skupiać się na jakiejś myśli, łapiesz się jej. Więc to oczywiście na początku są całkowicie normalne zjawiska, ale ważne jest to, żebyście je zaobserwowali. Powiem Wam, <laughs> że od kiedy ja uczę medytacji, to w ogóle z mojego słownika wypadło takie wyrażenie, że coś jest oczywiste. My lubimy tak powiedzieć, to jest takie oczywiste, on się powinien domyślić. No nie. Właśnie umysł kompletnie tak nie działa. Każdego umysł działa zupełnie inaczej, każdego przepływ myśli potrafi być tak różny, że to w ogóle jest na początku aż ciężkie sobie do wyobrażenia, bo my lubimy sobie tak upraszczać i myśleć, że a, ludzie myślą podobnie do nas, a to jest no bardzo, <laughs> bardzo yy, błędne myślenie i warto sobie to uświadomić od razu na początku, będzie to dla Was na pewno bardzo yy, pomocne. Żeby uświadomić sobie, jak ogromne te różnice mogą być, zaczniemy od czegoś, co bardzo łatwo określić, czyli od tego, jaka jest nasza skala fantazji, jak jesteśmy dobrzy w wyobrażaniu sobie różnych rzeczy. I tutaj po jednej y, skrajnej tej skali fantazji będą osoby na przykład takie jak y, Beksiński, które potrafiły sobie w głowie stworzyć cały projekt obrazu i kiedy siadały do płótna, to one już wiedziały, co dokładnie gdzie na tym płótnie będzie namalowane. No, niesamowita wyobraźnia i możliwości takiego planowania yy, przestrzennego.
Bardzo niewiele osób potrafi tak, taki poziom osiągnąć. No i zazwyczaj to są właśnie jacyś na przykład wielcy artyści albo osoby, które potrafią stworzyć w głowie całą piosenkę. Wiecie, potrafią od początku do końca zaplanować sobie każdą nutkę, a potem tylko siadają do instrumentu i zaczynają grać i one dokładnie wiedzą już, co po kolei od początku będzie, bo tak mają dobrze wyćwiczoną tą wyobraźnię. A po drugiej stronie skali mamy osoby, które są bardzo kiepskie w tym takim wizualnym fantazjowaniu, ale na przykład takie osoby potrafią być świetne w innych zupełnie rzeczach, na przykład super liczą, potrafią przez ich głowy przepływać całe, całe rzędy liczb, a nie będą w stanie sobie na przykład wyobrazić plaży i morza. Dlatego tutaj dzięki temu, gdy umieścicie się na tej skali fantazji, będziecie mogli wybrać odpowiednie ćwiczenia medytacyjne dla siebie. Bo wiadomo, że jak przyjdzie osoba z tej wysokiej części skali na takie ćwiczenia medytacyjne, gdzie sobie wizualizuje się rzeczy, takie robi się relaksacje z wizualizacjami i mówi się wyobraź sobie teraz morze, plażę, wszystko szumi, chmurki płyną. No i są osoby, które kompletnie to uwielbiają i będą się czuły na takich zajęciach wspaniale, totalnie się zrelaksują, one po prostu na tej plaży będą i tam będą się rozkoszować każdym ziarenkiem i promykiem słońca. No a wiadomo, te osoby z tej drugiej skali fantazji, no to jedyne, co one będą sobie w trakcie takich zajęć wyobrażać, to siebie wychodzącego przez tamte drzwi i zazwyczaj skończą po takich zajęciach jedynie zestresowane, wkurzone i totalnie rozstrojone i zastanawiające się, jak może wyobrażanie plaży kogokolwiek reali- relaksować. <laughs> Tutaj, jeżeli oczywiście ktoś z Was się przejął tym, że nie potrafi sobie tak wizualizować rzeczy w głowie, to też się tym nie martwcie, to można wyćwiczyć. Oczywiście, jeżeli chcecie. W ramach tego pierwszego ćwiczenia, poza określeniem siebie na tej skali fantazji, porozmawiajcie też na przykład ze swoimi przyjaciółmi, znajomymi, rodziną i zobaczcie, gdzie oni są na tej skali. Jeżeli chcecie też jakoś mieć proste ćwiczenie do określenia tego, to poproście na przykład taką osobę o wyobrażenie sobie czworokąta w głowie. Niech najpierw sobie go wyobrażą i na przykład czy to będzie na początku płaski kwadrat, czy może od razu wyobrażą sobie figurę przestrzenną. Tu już wiemy, że ktoś, kto sobie wyobrazi płaski kwadrat, no to jest troszkę niżej na tej skali fantazji niż osoba, która od razu bez problemu wyobrazi sobie tą figurę przestrzenną. W następnym etapie możecie spróbować yy, Wyobra- poruszyć, poruszyć tą figurą w swojej głowie, czy na przykład jesteście w stanie ją obrócić w jedną, w drugą stronę, czy to krążenie w Waszej głowie jest takie yy, proste, czy może właśnie to, wiesz, siedzicie i okej, obróć się kwadracie i kosztuje to Was bardzo dużo wysiłku. No to ta osoba, która kosztuje to dużo wysiłku, jest na tym, tej skali yy, troszkę niżej. A ta osoba, która robi to bez problemu, jest tej, na tej skali oczywiście troszkę dalej. Następnym, co możecie zrobić z tą figurą przestrzenną, to jest dodanie jej koloru. I tutaj jednym oczywiście bardzo trudno będzie wyobrazić sobie jakiś kolor, albo jego świadomość będzie mu podpowiadać jakieś konkretne kolory. I Ty spróbujesz sobie wyobrazić, że ta figura przestrzenna ma być w niebieskim kolorze, a będziesz ciągle widzieć zielony. Będziesz starał się znowu zmienić ją w kolor niebieski, a ona nadal będzie zielona. Potem pomyślisz, no dobrze, no to może niech będzie czerwona, a ona stanie się żółta. <laughs> I nie będziecie mieli nad tym kontroli, w jakim kolorze ona jest. Więc oczywiście to świadczy, że jesteście troszkę niżej na tej skali niż na przykład osoby, które bez problemu nadadzą tej figurze jakiś kolor, albo nawet narzucą na każdą ściankę inny kolor, albo stworzą sobie w głowie kostkę Rubika, gdzie na każdej ściance będzie inny kolor i jeszcze będą w stanie ją obracać. Więc wiadomo, taka osoba będzie troszeczkę wyżej na tej skali. Jeżeli ćwiczenie z tymi figurami geometrycznymi nie będzie do Ciebie do końca przemawiać, to y, proponuję jeszcze drugie. Spróbujcie y, kwitnienie kwiatka sobie wyobrazić. Czyli wyobraźcie sobie najpierw troszkę ziemi, poziom gleby i następnie małe ziarenko umieszczone w tej glebie. I następnie postarajcie się obserwować w swojej wyobraźni, jak to ziarenko kiełkuje, rośnie, mały kiełek, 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 rośnie z tego roślinka, wypuszcza pierwszy listek, drugi listek. Następnie kształtuje się, wychodzi pączek, na końcu ten pączek rozkwita, a potem sobie ten pączek, kiedy jest noc, się zamyka, kiedy jest dzień, się otwiera. Potem nadchodzi już okres przekwitania, więc zaczynają mu opadać płatki. No i jeżeli takie wizualizacje będą Wam przychodzić z bardzo dużą lekkością, no to oczywiście gdzieś na tej fa- skali fantazji jesteście dalej, a może okazać się, że na przykład będzie Wam przychodzić to bardzo ciężko, że nie będziecie mogli wyobrazić sobie żadnego kwiatka. To okaże się, że na tej skali jesteście trochę niżej. Oczywiście to zawsze da, da radę trenować, tak jak powiedziałam, więc tutaj Nie oceniajcie, czy dobrze, czy źle, gdzie jesteście na tej skali. No tu nie o takie kategorie w ogóle chodzi. Tu chodzi o to, że pierwszym ćwiczeniem jest zaobserwowanie to, jak potrafimy w różny sposób postrzegać świat. I jak potrafimy na, tutaj na przykładzie samej tej fantazji, tej wyobraźni różnić się między sobą. Więc zachęcam Was bardzo do wykonania tego ćwiczenia. Jeżeli ktoś ma ochotę, to może się też w komentarzach podzielić, jak mu poszło, czy zaobserwował coś ciekawego wykonując to ćwiczenie. A ja dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i w następnym odcinku zajmiemy się kolejnymi fascynującymi aspektami tego, jak działa nasz przepływ myśli i jak dzięki temu możemy usprawnić nasze umiejętności medytacji. Do zobaczenia.